Marika Popowicz, trzecie miejsce w biegu na 200 metrów, wcześniej piąte na 100. Jakie wrażenia z tych zawodów?
Można powiedzieć, że jestem zadowolona. Bardziej z 200 metrów niż ze 100 metrówki. Przespałam start na 100 metrów. Kibiców mogę przeprosić, tylko liczę na to, że się rozkręcę. Gdyby nie ten start, myślę, że byłoby dużo lepiej.
A jak biega się przed własną publicznością?
Rewelacyjnie, ja uwielbiam biegać w Bydgoszczy. Zawsze to powtarzam i chcę się pokazać z jak najlepszej strony. Mam nadzieję, że dzisiaj chociaż trochę się zaprezentowałam. Obiecuję, że 15 sierpnia na Mistrzostwach Polski będzie zdecydowanie lepiej.
A na Mistrzostwach Świata też będzie lepiej?
Szczerze mówiąc, nie myślę na razie o Mistrzostwach Świata, bo żeby pojechać na Mistrzostwa Świata, trzeba zrobić minimum najpierw. Więc myślę o minimum.
Jakie cele na najbliższe tygodnie?
Wylatujemy w czwartek do Göteborga ze sztafetą 4 razy 100 metrów. Postaramy się tam o minimum. Mam nadzieję, że tam też biegam indywidualnie i że ruszę się jeszcze do przodu.